Ten minutes past one, a quarter past, and no ghost. At last, however, they began to think that the strange light in the next room may be connected to the ghost of Christmas Present.
Christmas Carol, taką nazwę nosi sztuka, jaką wystawili uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Świeciu. Warto zauważyć, że młodzi aktorzy zagrali ją w oryginalnej wersji, a więc po angielsku. O tym, jak długo trwały przygotowania i czy fakt, że sztuka grana była w całości w wersji anglojęzycznej, było dużym utrudnieniem, rozmawiamy z nauczycielami Czerwonego.
Młodzież na poziomie licealnym ma już dosyć dobre kompetencje językowe, także są chętni do tego, żeby coraz to trudniejsze przedsięwzięcia, podejmować się coraz trudniejszych wyzwań i językowo nie było to aż takie trudne zadanie. Wiadomo, że umiejętności uczniów się różnią, ale było to dla nich po prostu wyzwanie kolejne językowe i mają dobrą bazę, żeby się do czegoś takiego przygotowywać.
Czyli można powiedzieć, że tutaj główną rolę chodziło o takie umiejętności aktorskie, a nie język angielski.
To znaczy nie dyskredytowaliśmy uczniów, którzy mieli słabsze umiejętności językowe, a chcieli wystąpić w przedstawieniu, bo uważamy, że nie są profesjonalnymi aktorami, nie są też native speakerami, więc zarówno w jednym, jak i drugim aspekcie mogło pójść troszkę słabiej. Mieli możliwość po prostu poćwiczyć te umiejętności, przygotować się lepiej. Właśnie dla słabszych uczniów to była jeszcze większa mobilizacja, żeby się przygotować i żeby poćwiczyć wymowę, żeby nauczyć się tekstu. Tutaj może dodam, że trudnością był fakt, że był to staroangielski, także nie było to po prostu nauczenie się fragmentu tekstu w języku angielskim, tylko opanowanie tekstu czasami trochę niezrozumiałego dla osób, które znają język angielski, bo było tam sporo takich zwrotów właśnie w staroangielskim.
Sami uczniowie przyznają, że udział w przedstawieniu był dla nich wielkim wyzwaniem, bo oprócz opanowania tekstu niezwykle duży nacisk położyli na dobre wczucie się w graną postać.
Przygotowania do występu trwały trochę ponad miesiąc. Próby były dłuższe, krótsze. Ćwiczyłem indywidualnie z moją wychowawczynią, panią Asią Rutkowską. No i tyle w przygotowaniach.
Co było najtrudniejsze, jeśli chodzi o tą rolę? To, że rola była cała w języku angielskim, czy może coś innego?
Najtrudniejsze było gestykulacja, czyli czym się zająć, kiedy nic się nie mówi właśnie na scenie. No właśnie to.
Czy można powiedzieć, że język angielski nie był dla ciebie w tym momencie przeszkodą?
Nie był dla mnie przeszkodą. Chyba znaczy nie jest łatwiej zapamiętać niż polski język, ale nie było to raczej przeszkodą raczej. Cieszę się, że ludziom się podobało, cieszę się, że docenili pracę, którą w to włożyłem, włożyliśmy razem wszyscy, bo całą grupą pracowaliśmy. Jestem zadowolony z tego, że właśnie tak to odebrali pozytywnie.